Czym jest korona Ziemi, co się do niej zalicza i dlaczego tak ciężko jednoznacznie to stwierdzić? Po angielsku korona Ziemi zwie się Seven Summits i są to najwyższe szczyty wszystkich siedmiu kontynentów. Zgodnie z nazwą zatem powinno być ich 7. I teoretycznie tak jest, choć w praktyce do korony Ziemi zalicza się 9 gór, co wiąże się z faktem, że wśród geografów i wspinaczy nie ma pełnej zgody, jakie są najwyższe szczyty niektórych kontynentów, ale o tym za chwilę. Dziś mamy Dzień Gór, więc jeśli chcesz znać każdy kolejny dzień, to mnie zaobserwuj i dołącz do grona dniowiczy i napisz w komentarzu, ile obstawiasz, chyba że wiesz, ma najwyższy szczyt w Polsce, czyli Rysy, a ja na koniec podam poprawną odpowiedź. Jedziemy. Zanim przejdziemy dalej, muszę przedstawić Ci wszystkie 9 szczytów zaliczanych do korony Ziemi. Kilimandżaro, Afryka. Masyw Vinsona, Antarktyda. Najwyższy szczyt świata, Mount Everest, Azja. Denali, aka McKinley, Ameryka Północna. Aconcagua, Ameryka Południowa. Elbrus, Europa i Góra Kościuszki w Australii. Ale hola hola, jeśli umiesz liczyć, a zakładam, że tak, to zauważyłeś, że wymieniłem tylko 7. I owszem, bo brakuje tu Mont Blanc i piramidy Carstensza. Już tłumaczę dlaczego. Idea korony Ziemi po raz pierwszy narodziła się w głowie Richarda Bassa, amerykańskiego biznesmena i miłośnika wspinaczki, który jako pierwszy postanowił zdobyć najwyższe szczyty wszystkich siedmiu kontynentów. Jednak co ważne dla całej historii, za najwyższy szczyt Australii uznał on wówczas wspomnianą wcześniej Górę Kościuszki, a w Europie Elbrus. Jednak do dyskusji wraz z odmiennym zdaniem co do najwyższego szczytu Australii wkroczył wówczas inny alpinista Reinhold Messner. Zasugerował on, że geograficznie wyzwanie powinno obejmować nie tylko wyspę Australii, ale całą płytę kontynentalną, do której zalicza się również Oceania. Zaproponował on, by Górę Kościuszki zastąpić znacznie wyższym i trudniejszym szczytem, czyli piramidą Carstensza. Co do Europy, niektórzy uważają, że za najwyższy jej szczyt zamiast Elbrusa należałoby wybrać leżący na granicy francuskich i włoskich Alp Mont Blanc. Wielu wskazuje, że Elbrus i inne szczyty na Kaukazie mają raczej więcej wspólnego z azjatyckimi pasmami górskimi, aniżeli z europejskimi. Jednak korona Ziemi bez Elbrusa, oj, to nie mogłoby mieć miejsca w środowisku wspinaczy. No dobra, na jakie zatem szczyty trzeba wejść, aby uzyskać tytuł zdobywcy korony Ziemi? W Australii i Oceanii można samemu zdecydować, czy będzie się zdobywać Górę Kościuszki, czy piramidę Carstensza, jednak wielu zdobywców decyduje się iść na kompromis, wchodząc na oba te szczyty. W Europie zaś Elbrus niezmiennie pozostaje tym obowiązkowym do zdobycia, acz bardzo często wspinacze wchodzą również na Mont Blanc, kompletując tym samym wszystkie 9 szczytów. A co do zagadki z początku, odpowiedzi są dwie. Pozdro!